Rozwój osobisty podpowiada nam, że powinniśmy cały czas pracować nad sobą. Powinien być to wysiłek, niesamowicie mozolny trud, który musimy włożyć w to, aby cokolwiek osiągnąć. Czy jednak na pewno tak jest? Czy rozwój osobisty ma tutaj rację? Czy w ogóle trzeba się o cokolwiek starać? I czy bycie zdrowym, sprawnym człowiekiem to tak naprawdę duży wysiłek? Dlaczego warto pomyśleć o tym w trochę inny sposób? O tym właśnie rozmawiam dzisiaj z moim gościem Pawłem Pawlakiem, twórcą Inner War Saga, czyli projektu, który zajmuje się programowaniem podświadomości. Zapraszam do rozmowy.
Inaczej, rozwój osobisty nas bombarduje tą koncepcją o, wiesz, o strefie komfortu i tak dalej. I ta koncepcja zakłada, że generalnie wszystko, co jest jakby produktywne czy pozytywne dla nas, to jest, wiesz, nieprzyjemne, bo wymaga wydatku energetycznego i tak dalej. Nie?
Siła Zdrowia to podcast, w którym rozmawiam na temat sprawdzonych przeze mnie sposobów na poprawę zdrowia, mądry i efektywny trening, konkretne i trwałe zmiany w stylu życia, Twojego nastawienia i sposobu myślenia. Zapraszam do kolejnego odcinka. Łukasz Dmytrowski. No dobra, to co? Witam Cię, Pawle, dzień dobry. Jesteśmy dzisiaj z Pawłem Pawlakiem tutaj w Inner War Saga, tematy związane z programowaniem podświadomości. Witam serdecznie. Kilka pytań do Ciebie o różne sprawy związane z głową, które często ludzie mają problemy, szczególnie osoby, którym ja pomagam, czyli osoby po przerwach, po długich okresach bez żadnej aktywności, z dużą nadwagą, z takimi lękami przed powrotem do, nawet nie nazywajmy tego może koniecznie sportem, bardziej rekreacją, ale ogólnie z takim szerszym aspektem właśnie dbania o siebie, o swoją nie tylko stronę fizyczną, czyli głowę, tylko mentalną. I jak byś mógł powiedzieć takim osobom parę słów na temat tego, dlaczego tym ludziom wydaje się, że zrobienie czegokolwiek to będzie koniecznie super ciężka praca?
Mhm. To jest program, nie? Bo to inaczej, rozwój osobisty nas bombarduje tą koncepcją o, wiesz, o strefie komfortu i tak dalej. I ta koncepcja zakłada, że generalnie wszystko, co jest jakby produktywne czy pozytywne dla nas, to jest, wiesz, nieprzyjemne, bo wymaga wydatku energetycznego i tak dalej, nie? Tylko że ja się nie do końca z tą koncepcją zgadzam, bo wiesz, emocje też to jest wydatek energetyczny i to też jest pewnego rodzaju cierpienie. A tak naprawdę nie spotkałem jeszcze nikogo, kto by naprawdę się dobrze czuł, siedząc na kanapie, mając świadomość.
Słów na temat tego, dlaczego tym ludziom wydaje się, że zrobienie czegokolwiek to będzie koniecznie super ciężka praca.
Mhm. To jest program, nie? Bo to inaczej, rozwój osobisty nas bombarduje tą koncepcją o, wiesz, o strefie komfortu i tak dalej. I ta koncepcja zakłada, że generalnie wszystko, co jest jakby produktywne czy pozytywne dla nas, to jest, wiesz, nieprzyjemne, bo wymaga wydatku energetycznego i tak dalej, nie? Tylko że ja się nie do końca z tą koncepcją zgadzam, bo wiesz, emocje też to jest wydatek energetyczny i to też jest pewnego rodzaju cierpienie. A tak naprawdę nie spotkałem jeszcze nikogo, kto by naprawdę się dobrze czuł, siedząc na kanapie, mając świadomość, że po pierwsze zapuszcza się, że nie ma fajnego partnera czy partnerki, a mógłby mieć, że nie zarabia fajnej kasy, a mógłby, gdyby mu się chciał, to nie jest komfortowe, nie?
Nie ma w tym nic komfortowego. Więc moim zdaniem ta koncepcja jest w najlepszym wypadku troszeczkę niepełna.
Dokładnie.
I jeżeli chodzi o stricte, wiesz, tematy związane z pracą z ciałem, z treningiem czy rekreacją, nie?
Aha.
Z tego, co pracowałem z wieloma ludźmi na sesjach, którzy mieli na przykład problem właśnie, żeby ruszyć w kopyta, ruszyć właśnie, wiesz, z tematem czy to odchudzania, czy budowania formy, czy powrotu po kontuzji, czy powrotu po jakimś okresie i to jest zawsze pewnego rodzaju podświadomy program, czyli gdzieś powstało skojarzenie, że coś jest nieprzyjemne, a najczęściej za tym wszystkim kryje się tak naprawdę jakiegoś rodzaju zakodowany lęk, nie?
Aha.
Czyli na przykład lęk przed porażką zwykle jest najlepszym, jest wystarczającym blokerem robienia czegokolwiek, nie?
Mhm.
Bo wiesz, cofnijmy się jeszcze kawałek do tyłu. Nasz umysł nie jest po to, żeby nam przeszkadzać w realizowaniu marzeń. Nasz umysł w ogóle nie jest do realizowania marzeń, od tego trzeba zacząć, nie? Umysł jest narzędziem, które służy do utrzymania się przy życiu i realizowane jest to za sprawą schematów, które wynikają z wcześniejszych doświadczeń. Więc przykładowo, jeżeli byłeś chłopcem, z którego się śmiali na WF-ie, nie?
Mhm.
Bo byłeś może nie tak, wiesz, nie tak sprawny jak reszta klasy, to twój umysł skojarzył wysiłek fizyczny z bólem emocjonalnym i cały czas będzie ten schemat odtwarzał. I kiedy ty w wieku dorosłym chcesz uderzyć na siłownię, czy na przykład do ciebie do boksa, nie?
Mhm.
I potrenować, to twój umysł nadal pamięta, że na przykład wyjście na salę i pokazanie tego, że jestem, wiesz, może nieporadny, to jest związane z bólem emocjonalnym, więc będziemy mieli efekt sabotażu, nie?
No tak.
Będziesz się czuł, że ci się nie chce tam iść, że zawsze coś wypada, żeby nie trafić na trening, zawsze sobie znajdziesz jakąś, wiesz, pokusę, nie? Żeby te efekty gdzieś tam, wiesz, odsunąć od siebie, bo po prostu gdzieś to się skojarzyło, nie?
Jasne.
I wiesz, i to bardzo często są tego typu właśnie sytuacje z przeszłości, które sprawiają, że te rzeczy wydają się trudne, że nie mamy na nie czasu, że nam się nie chce, albo że po prostu nie sprawia to przyjemności.
Mhm. Mhm.
I tutaj, wiesz, trzeba zawsze rozpoznawać, co się dzieje, bo skoro już ktoś przychodzi, ktoś zaczyna ten proces, że wiesz, źle się czuje w swoim ciele, chce coś zmienić, a jednocześnie ciało mówi, czy emocje mówią, nie mam siły, nie mam ochoty, to chyba za dużo dla mnie, no to zaczynamy już widzieć tutaj, że coś jest na rzeczy i że po prostu stary program, który pokojarzył negatywnie te rzeczy, już nie jest aktualny.
Mhm.
Bo skoro ty świadomie chcesz, ale twój umysł idzie w drugą stronę, to masz prawie że 100% pewności, że ten program już jest nieaktualny i trzeba go po prostu zmienić, nie?
No tak, no tak.
Więc tak to generalnie działa. Ja nie spotkałem nigdy ludzi, wiesz, którzy są leniwi z natury albo którzy się nie nadają do czegoś, nie?
Mhm.
Czy którzy są za słabi, żeby coś zrobić, ale spotkałem ludzi, którzy uwierzyli w to, że się nie nadają do czegoś, że są za słabi, albo nauczyli się bać porażki, bać się oceny, czy bać się nawet wysiłku, nie?
No tak. No tak. No tak. I teraz, gdy taka osoba przychodzi do specjalisty, powiedzmy takiego jak ja, czy innego jakiegoś trenera, to wiedząc, że ta druga osoba, która ma im pomóc, co powoduje, że wiele osób poddaje się po jednym, po dwóch, po trzech spotkaniach często. Dlaczego tak bywa? Jak myślisz?
To jest ten sam schemat, nie? Wiesz, jeżeli porażka jest skojarzona negatywnie, to ból emocjonalny z tym związany jest zbyt duży, żeby to, wiesz, przejść. No wiesz, przykładowo znowu, weźmy sobie małego Jasia, który nie umiał się nauczyć, wiesz, jakiegoś zadania do szkoły i stary na niego darł japę, nie? No to wiesz, system tego Jasia kojarzy, że jeżeli coś mi nie wyjdzie, to jestem za głupi i dodatkowo tata mnie nie akceptuje, nie?
Mhm.
Czyli odpala bardzo pierwotne lęki w tobie, nie?
I teraz wiesz, ktoś trafia do ciebie na trening i w jego ocenie coś mu nie wychodzi, w jego ocenie on powinien być lepszy, powinien ci, nie wiem, zaimponować, bo ty pewnie patrzysz na niego jak na fajtłapę, wiesz, takie myśli się rodzą w umysłach ludzi.
Mhm.
I on sobie właśnie wkręci, że na przykład nie zrobił tak dobrze roboty, jak miał ją zrobić, nie? Że nie był idealny, tak jak tata na przykład do niego kiedyś wymagał, to mu się odpala program, który, wiesz, z perspektywy dziecka jest bardzo poważnym programem i po prostu system emocjonalny się, wiesz, zaciska, buntuje i próbuje cię ewakuować z tej sytuacji, nie?
Mhm. No. Mhm. Mhm.
Ale to są najczęściej oczekiwania, nie? Wiesz, trzeba pamiętać, że jak trafiasz do specjalisty, to wiesz, trener nie wymaga od ciebie perfekcji, tylko jest po to, żeby cię do niej doprowadzić, nie?
Mhm. Dokładnie.
I jeżeli gdzieś tam się, wiesz, zapomnisz albo ulegniesz pokusom i coś zeżresz, albo nie przyjdziesz na trening, to to jest tylko i wyłącznie informacja zwrotna, że coś musimy w procesie zmienić, żebyś doszedł czy doszła do rezultatu, którego pragniesz, a nie, że to jest, wiesz, moment, w którym zostaniesz poddany ocenie, tak jak w szkole, czy tak jak przy lekcjach z tatą, nie?
Mhm. Aha.
To jest kwestia, wiesz, rozpoznawania siebie, nie? Czyli obserwowania, wiesz, zadawania sobie pytań. Okej, czemu się tak czuję? Czemu mi się odechciało?
No, no, no. Aha.
Czemu straciłem, wiesz, motywację, nie?
Mhm.
Czemu straciłem, wiesz, czemu straciłem power?
No tak.
Czemu się boję? Czemu i tak dalej, nie? Wiesz, jeżeli zaczynasz to obserwować, jak twój umysł działa, to zaczynasz zauważać, jak to dokładnie, wiesz, funkcjonuje, nie? Zaczynasz zauważać, że to nie do końca jest twoje i że często to już w wieku dorosłym nie jest nawet logiczne, nie?
No jasne. A właśnie, bo są ludzie, którzy jakby naturalnie sobie z tym radzą i założę się, że oni nie analizują tego na takim poziomie, tylko po prostu mają wgrany program, który pozwala im się tego pozbywać, no nie? To jak do tego dochodzi, że jeden sobie z tym lepiej radzi, a drugi gorzej? To jest tylko kwestia tych przeżyć z przeszłości, czy też jakby wiesz, czy coś do tego dochodzi?
W większości tak, nie? Jeżeli miałeś, wiesz, przeszłość, w której na przykład rodzice w pozytywny sposób wykształcili w tobie pewność siebie, poczucie własnej wartości i przekonanie na przykład, że nawet jeżeli nie wiem, jak coś zrobić, to na pewno mi się uda, nawet jeżeli jest ciężko, to dam sobie radę, to to działa jako automaty, które cię pchają do przodu w życiu, nie?
Mhm.
A jeżeli w to miejsce masz programy, jestem do niczego, nie zasługuję, jak coś jest trudne, to pewnie mi się nie uda, to potwierdzasz to sobie, robisz to nieświadomie, ale sobie potwierdzasz swoje programy, bo to jest pewien model funkcjonowania, nie?
Mhm. Mhm. Mhm.
Który doświadczyłeś, jak się będziesz czuć, nie? Więc umysł chce cię trzymać ciągle w tym samym schemacie. Więc jak masz właśnie do czynienia z ludźmi, którzy są im po prostu wychodzi z jakichś względów, nie?
Mhm. Mhm.
Są po prostu wymiataczami i nie muszą robić całego tego gówna, nie? Przerabiać przeszłości, nie muszą robić żadnych, wiesz, terapii, coachingów czy hipnozy, tak jak u mnie, to nie jest kwestia tego, że oni są jakoś lepsi od ciebie, czy że mają więcej jaj, czy że są twardsi, tylko mieli po prostu inną przeszłość, gdzie inne rzeczy w inny sposób na nich wpłynęły.
No tak. Aha.
To nie znaczy, że mieli łatwiejszą przeszłość, bo mogli mieć nawet bardziej przejebane, ale akurat ten zestaw programów tak zadziałał, że przerobili to, wiesz, na swoją siłę, nie?
No tak, tak. Mhm.
Ale to, wiesz, to jest kwestia, która w większości jest poza naszą kontrolą, nie? To, co nas kształtuje w dzieciństwie, to nie mamy nad tym świadomej kontroli.
Mhm.
Na zasadzie jako dziecko sobie pomyślę, okej, przepierdolę teraz, wiesz, całe życie i sobie wgram programy, że jestem niedostatecznie dobry. Nie? No to przecież tak nie działa.
No tak.
Więc tutaj znowu porównywanie się do takich ludzi jest bezcelowe, Tylko bardziej chodzi o to, żeby, wiesz, obserwować, w jaki sposób oni patrzą na pewne rzeczy, bo to jest dla nas pewien punkt odniesienia.
Mhm.
Jeżeli ktoś patrzy na to w taki sposób, a ja patrzę na to w taki sposób, to teraz kto ma rezultat, który mnie interesuje, on czy ja, nie?
Mhm. No, no, no.
Jeżeli ja nie mam rezultatu, a on ma, to może to właśnie jest kwestia innej perspektywy patrzenia na rzeczy, innego podejścia.
Racja.
Nie? I to jest tyle, co jest stąd do wyciągnięcia, bo to jest częsta pułapka właśnie ego, że jak komuś wychodzi i nie musi robić tych rzeczy wszystkich, to jest lepszy ode mnie, albo po prostu jestem tak beznadziejny, że mi nic nie pomoże, bo się babram w tym wszystkim, a i tak jeszcze nie mam tego efektu, który bym chciał mieć, nie?
A, No racja. Czyli wiadomo, no takim ludziom wówczas przydałoby się popracować nad tą głową, ale co powiedzieć takiemu człowiekowi, który no typowo stwierdza, ale słuchaj, ja nie mam problemu, tak? Widać to na kilometr osoby takie jak ty, czy nawet już ja potrafię często rozpoznać, że tu od razu zapala się czerwona lampka, że przydałoby się, ale ten człowiek jest głęboko przekonany, że on nie ma żadnego problemu ze swoją tutaj psychiką, nie? Podświadomością.
To jest schemat ego, nie? Każdy z nas ma ego po to, żeby nas chroniło przed bólem emocjonalnym i bardzo często projektujemy swoje problemy na świat wewnętrzny, nie? Czyli w momencie, w którym ja jestem bez skazy, a to świat jest winny temu, co się dzieje, no to wiemy, że mamy rzecz do zrobienia, nie?
Mhm. No jasne.
I jakby wiesz, jeżeli zaczynasz podważać pewien model u kogoś, nie, to ego zacznie działać jeszcze silniej, żeby bronić tego, co zbudowało dla ochrony tego człowieka. Więc jedyny sposób, żeby przejść przez tego typu schemat, to jest zadawanie pytań z taką intencją, aby ten ktoś sam zauważył pewne rzeczy, nie?
Mhm.
Czyli wiesz, we mnie nie ma problemu, okej, a czy osiągasz rezultaty takie, jakich chcesz?
No tak.
Może nie do końca, okej, a jak uważasz, co powoduje to, że nie masz tych rezultatów, nie?
Mhm. A czy...
No i tu się zaczyna, wiesz, to i to i to, okej, a jak dokładnie działa ta część, jak to wpływa na ciebie, nie?
A, no, no,
No bo na przykład, nie wiem, bo są, wiesz, bo są inni ludzie, oni robią coś, okej, to przyjrzyj się temu, czy myślisz, że to jest tak, że ci ludzie faktycznie mają na ciebie wpływ, czy to ty reagujesz w taki sposób na tych ludzi na przykład, nie?
no, no.
Wiesz, to krok po kroku, cegiełka po cegiełce rozmontowujesz po prostu pewien worldview, z punkt widzenia i pozwalasz komuś dojść samodzielnie, bo wiesz, o ile nie masz jakiegoś turbo ustalonego autorytetu w oczach tej osoby, to otwarte podważanie modelu zawsze się spotka z silną reakcją obronną z poziomu ego, która jest zupełnie niezależna od tej osoby, nie?
Mhm. Mhm.
Nawet jeżeli on by chciał coś faktycznie zmienić, to nie przyjmie twoich słów, bo to jest schemat obronny. Chyba że jesteś turbo autorytetem w jego oczach, to możesz powiedzieć, kurwa, weź się w garść, co ty odpierdalasz, nie?
No tak, to tak.
<laughs>
A co byś powiedział, bo ja też mam dużo naszych podopiecznych, to są dzieciaki w różnym wieku, od 4 do 15 lat i przychodzą z rodzicami, czasami znamy tych rodziców lepiej lub gorzej, ale no, czasami możemy im coś podpowiedzieć. Jak taki umysł takiego człowieka w tym okresie jeszcze można tym rodzicom podpowiedzieć, żeby oni poszli we właściwym kierunku? Co takie, nie wiem, dwie, trzy rzeczy, które mógłby rodzic taki zrobić, żeby mieć pewność, że to dziecko nie stanie się tym takim właśnie pizdeuszem później od Sylwestra, tak? Którego pozdrawiam serdecznie, bo też bardzo lubię.
No to wiesz, tutaj dzieciaki do 6-7 roku życia funkcjonują w zupełnie inny sposób niż osoby dorosłe, nie? Czyli mózgi dzieci tak młodych są cały czas w trybie alfa albo teta, nie? Czyli one tak naprawdę są w permanentnym stanie transu.
Mhm.
Dzieci w tym okresie też nie mają w ogóle swoich problemów, tylko przejmują emocje i problemy rodziców. Więc jeżeli cokolwiek się dzieje z dzieckiem w tym wieku, to to jest kwestia tego, co się dzieje pomiędzy rodzicami i znowu najczęściej się to dzieje w sposób nieświadomy, bo wiesz, no jest naprawdę mało rodziców na świecie, którzy świadomie chcą zrobić coś złego dziecku. To są, wiesz, jeżeli coś się dzieje, to najczęściej jest to wynikiem zupełnie braku świadomości pewnych programów czy emocji, pewnych tarć i programów po prostu u rodziców, nie?
Mhm.
Natomiast tu jest kwestia prosta, bo tutaj, wiesz, te dzieci w tym wieku, my w tym wieku też byliśmy całkowicie otwarci na zmianę, totalnie podatni na nią i wiesz, jeżeli weźmiemy pod uwagę to, że dzieci są cały czas tak naprawdę w stanie transu hipnotycznego, bo dokładnie do tego stanu sprowadzamy ludzi, kiedy pracujemy w hipnozie, nie?
Mhm. No tak.
Do tego stanu otwartości i podatności na zmianę, to oznacza tyle, że dzieciom wystarczy opowiadać fajne metafory, bajki, nie?
Mhm.
Tego typu rzeczy, czyli może można tworzyć jakby, wiesz, struktury z opowieści, nie? Czyli wiesz, zastanów się, co chcesz wyrobić u dziecka. Wiadomo, że są to raczej rzeczy typu pewność siebie, poczucie własnej wartości, zawsze sobie poradzę, jestem wystarczająco dobry, to możesz chociażby to robić za pomocą opowiadania historyjek, nie?
Mhm.
Na przykład stworzyć bohatera, z którym się ten chłopiec czy dziewczynka będą identyfikować i żeby mogli zobaczyć, w jaki sposób ten bohater rozwiązuje problemy, czy w jaki sposób podchodzi do sytuacji, które są trudne czy wymagające, nie?
Mhm. No tak, no w sumie to.
I to tak naprawdę jest, wiesz, programowanie podświadomości w praktyce. Czy też świetną metodą, wiesz, jest mówienie sugestii, nie? Kiedy dziecko śpi.
O.
Czyli wiesz, wszystkie te słowa, kiedy przez pierwsze 90 minut snu, wszystko to jest wprowadzane bezpośrednio do podświadomości, nie? Więc wszystkie rzeczy związane, wiesz, z budowaniem poczucia własnej wartości, z poczuciem bezpieczeństwa, z poczuciem, wiesz, bycia kochanym i akceptowanym i tak dalej, to wszystko się zapisuje, dziecko to chłonie, nie? Ale już w ogóle najlepszy sposób to jest praca ze sobą, <laughs> jak jesteś rodzicem, nie? Bo każde zachowanie dziecka jest odbiciem jakichś twoich programów, których prawdopodobnie nie jesteś nawet świadom.
Właśnie.
I to jest, no, wiesz, podstawowy problem, nie?
Mhm. Czyli te wszystkie.
Dzieci się uczą nie tego, co słyszą, nie? Jakby tak w codziennym życiu, tylko tego, co widzą i czują na poziomie emocjonalnym.
Mhm. No tak.
Wszystko chłoną, nie?
Jasne.
U starszych dzieciaków to działanie będzie trochę słabsze, bo już zaczynają, wiesz, funkcjonować bardziej, wiesz, w tym trybie beta, który my znamy z wieku, wiesz, dorosłego, są mniej podatne na zmiany, ale nadal są i nadal rodzice mają na nich wpływ, nie?
Czyli. Mhm. Jasne.
Więc wiesz, to jest kwestia zawsze pracy ze sobą, czego nie widzę, a co ma wpływ na moje dziecko, nie? To jest pierwsze, a drugie, wiesz, czego uczysz pewnymi zachowaniami.
Mhm.
Bo trzeba brać poprawkę na to, że dziecko trochę inaczej reaguje niż dorosły, nie?
No właśnie.
Jeżeli na przykład, wiesz, oceniasz 12-letniego chłopca i straszysz go, że coś się wydarzy, jak, nie wiem, jak się nie nauczy i tak dalej, to to nie będzie prowokować chłopca do cięższej pracy, tylko będzie budowało w nim lęk przed tym, że jak odniesie porażkę, to na przykład mama nie będzie go już kochać, nie?
<laughs> Może tak być, oczywiście.
To jest problem, nie? Więc tutaj, wiesz, warto po prostu zadawać sobie pytanie, czego ja go uczę, bo lęk nie jest wcale dobrym motorem napędowym. Lęk sprawia to, że dziecko zachowuje się tak, żeby nie dostać po dupie, nie?
<laughs> No tak.
I nic więcej, ale to nie wyrabia wcale, wiesz, sprawności w wieku dorosłym. Nie? Ja na co dzień pracuję z ludźmi, którzy byli straszeni za dzieciaka, czy którzy byli, wiesz, bici za dzieciaka, czy do których nie miano cierpliwości, czy którzy byli oceniani. Oczywiście, rodzice robili to w dobrej intencji, inaczej nie umieli, nie? Mój ojciec też taki był, wiesz, nie? On był bardzo surowy, bardzo wymagający. Dlaczego? Bo chciał mnie przygotować na ten brutalny świat. On w takim świecie żył, wierzył, że ten świat jest brutalny i bezwzględny, więc z jego punktu widzenia ja muszę być twardy od najmłodszych lat, trzeba ode mnie wymagać. Ja mam taką, wiesz, mam taką wspomnienie nawet, że miałem, wiesz, kilka lat i mi ojciec czytał bajki, to ja nie mogłem zasnąć w czasie bajki. Kurwa, absolutnie nie mogłem. Ja musiałem doczekać do końca bajki i powiedzieć mu, jaki jest morał z tej bajki i czego się nauczyłem. Stary, ja rozumiem z dzisiejszej perspektywy, czemu on to robił. Chciał, żebym umiał myśleć.
No tak.
Słuchaj, ten element zadziała, nie?
Aha.
Umiem dzisiaj myśleć, świetnie łączę fakty, bardzo mi to pomaga, ale z drugiej strony miałem mnóstwo rzeczy do przepracowania z niskim poczuciem własnej wartości, z lękiem właśnie przed porażką, z lękiem przed oceną, bo to właśnie tego typu sytuacje sprawiały, że ja stałem na baczność, nie?
Mhm.
To nie było na zasadzie, wiesz, czego się na przykład nauczyłeś, nie? Nie wiem, jutro można to pytanie zadać, jak ci się podobała bajka, nie? A jak myślisz, czego ta bajka uczy, nie?
Mhm.
Wiesz, w sposób pozytywny, nie? Może nauczyć myślenia.
Mhm.
A tu było tak, że nie chuj, nie ma spania. Czego cię to uczy? Nie, źle, to nie ten wniosek. Czego cię to uczy, nie?
Dramat, dramat. No tak.
Wiesz, i więc wiesz, moim zdaniem należy zadawać sobie pytanie, czego ja tak naprawdę uczę i kto przeze mnie przemawia, bo jeżeli zaczniesz się przyglądać swoim reakcjom, to zobaczysz, że tak naprawdę w tobie też jest takie małe dziecko, które kiedyś zostało w jakiś sposób skrzywdzone, nie?
No. Aha. Mhm.
I to ono tak naprawdę odpala ci złość, ono ci odpala żal, ono ci odpala lęki i tak dalej, nie?
No tak. Zgodzę się, że rzeczywiście. Znaczy myślisz, że nawet stosując te techniki, o których mówiłeś, czyli właśnie to takie budowanie tej postaci u dziecka, rozmawianie do niego w tych pierwszych 90 minutach snu i tak dalej, to jest to w stanie jakby przezwyciężyć cokolwiek zdziałać, jeżeli rodzic nie zrozumie tego, że jego własne zachowanie, jego własne jakieś reakcje, które sam ma pewnie nieprzepracowane z dzieciństwa, pełnią też bardzo ważną rolę w rozwoju tego dziecka. Czy to wszystko ma sens powodzenia, jeżeli to takie codzienne funkcjonowanie tego rodzica się nie zmieni i jego postawa taka, no nawet nie mówię typowo w zachowaniu do dziecka, ale pokazywaniu, byciu przykładem takim wzorem no, na poziomie codzienności.
Wiesz co, ja na to patrzę w ten sposób, nikt z nas nie jest idealny i ja to mówię tak, nikt z dzieciństwa nie wyjdzie cało, nikt nie wychodzi, nikt nie wyjdzie cało, to w ogóle jakby to nie jest do zrealizowania, nie, że jakby wiesz, wypuścisz ze swojego domu nieskazitelną istotę, która będzie zawsze pewna siebie i wszystko ten.
Mhm. Aha.
To takie dziwne założenie może spowodować lęk, nie? W byciu rodzicem, nie? Bo teraz można się zacząć bać wszystkiego, czy jak to powiem, to czy mnie przejebie czegoś, nie? Wiesz? Więc moim zdaniem w tym wszystkim jest dużo ważniejsze to, żeby uczyć odpowiedzialności przede wszystkim za swoje życie, Bo rodzice zawsze uczą, nie?
Mhm.
I tyle. To nie jest tak, że rodzice uczą dobrych lub złych rzeczy.
Mhm.
Bo teraz możesz mieć bagaż przejebanych doświadczeń i w wieku dorosłym w sposób świadomy wszystko to przepracować i może się okazać, że to będzie dla ciebie warte, wiesz, to będzie dla ciebie warte zbudowanie cudownej rodziny, to będzie dla ciebie warte zbudowanie milionowego biznesu, bo tylko dzięki temu, że doświadczyłeś tego bólu, byłeś w stanie zobaczyć, jak to wszystko działa i przetransformować.
Mhm.
Więc tak naprawdę też wierzę z drugiej strony, że odpowiedzialność za swoje życie każdy z nas ma po swojej stronie i rodzice uczą, ale najczęściej w sposób nieświadomy, nie?
Mhm. Mhm.
I to jest moja odpowiedzialność, żeby wszystkie nauki rodziców przekonwertować na swoją korzyść. Więc to jest jakby działa w dwie strony. Warto być świadomym rodzicem, ale warto też zaszczepiać świadomość, wiesz, moim zdaniem dzieciom i uczyć ich tego, że to one są odpowiedzialne za swoje życie, bo to nie jest tak, że ja mam dzisiaj przejebane, bo mój tata czy moja mama. Nie, mam przejebane, bo nic z tym nie zrobiłem. To jest zasadnicza różnica, nie?
No tak, ogromna, to prawda.
Ogromna różnica, nie? Tak samo można mieć zajebisty dom, nie?
Mhm.
I można totalnie rozjebać swoje życie przez swoje różne decyzje i tak dalej, nie?
Mhm.
Na przykład dlatego, bo było za lekko i za łatwo. Więc tu nie ma odpowiedzi czarno-białych, nie?
No, nie jest to takie proste, nie? Oczywiście.
Moim zdaniem to jest zawsze dwustronny układ.
Pewnie, pewnie.
Fajnie, kiedy rodzice są świadomi, kiedy pracują nad sobą, ale też fajnie, kiedy zaszczepiają dziecku, że to ono jest odpowiedzialne za siebie, robi rzeczy dla siebie, rozwija się, kurwa, dla siebie.
No tak. Mhm.
Też dużo pracuję właśnie z ludźmi, którym się grał schemat w głowę spełniania oczekiwań, nie?
Mhm.
Że wiesz, lekcje odrabiasz po to, żeby matka nie krzyczała, żeby ojciec dał iść grać w piłkę i żeby nauczycielka nie robiła syfu.
Mhm.
Kurwa, nie po to to robisz. Robisz to po to, żebyś miał coś w głowie i żebyś mógł z tego zbudować sobie życie.
No jasne, jasne.
Nie? A takie właśnie, wiesz, znowu pewne zachowania mogą sprawić właśnie, że nie żyjesz dla siebie.
No pewnie. Zgodzę się, na pewno. No jest to temat trudny, na pewno można wiele tu jeszcze pewnie byłoby mówić. To może trochę inne pytanie, jeszcze ostatnie już takie do Ciebie, żeby też wiadomo, powolutku się zbliżamy do końca. Co byś powiedział komuś takiemu, kto już się troszeczkę zetknął z tym tematem, którym Ty się zajmujesz, czyli z podświadomością, gdzieś tam liznął, może wydaje mu się, że wie więcej niż tak naprawdę wie, może coś spróbował i nie do końca to poszło i nadal nie udało mu się do końca tego wyleczyć, a uważa, że już zrobił na tyle dużo, że powinien ten temat być przepracowany i rozwiązany.
No to jest mylne założenie, że zrobiłem wystarczająco dużo, nie? Nie ma czegoś takiego.
Mhm. No tak, no tak. Czyli co, dalsza praca, dalszy gdzieś tam powrót do tego, a z kimś, kto boi się tego dalej na tyle, że on boi się kolejny raz, że ta porażka się powieli, to czy to jest jedyną ścieżką, tu będzie trans, będzie pracowanie nad głową w tym podświadomym wymiarze, czy są jeszcze jakieś inne rzeczy?
Najpierw warto się zająć programem, wiesz, lęku przed porażką, nie?
Mhm.
Bo to są takie, wiesz, to są takie blokery rozwoju, nie? Jeżeli, wiesz, robisz coś i jednocześnie się boisz jeszcze raz w to zajrzeć, bo co jak mi nie wyjdzie, to to jest kolejny program, nie?
Mhm.
Nie da się odnosić samych sukcesów, nie? Nie ma czegoś takiego też nawet jak porażki tak naprawdę, są wydarzenia i robisz z nich sukces, nie? Tak samo jak decyzje, podejmujesz decyzję i robisz, żeby była dobra, nie? O tym, czy coś jest porażką, czy sukcesem, decyduje tylko to, jaki będzie to miało dla ciebie efekt, a to jest w 100% zależne od ciebie. Wiesz, no, mogę się podzielić swoim przykładem, wiesz, z autopsji. Kiedyś miałem duży problem z alkoholem i dragami, nie? Bardzo lubiłem koks, nie?
I wiesz, kiedy to robiłem i chciałem z tego wyjść, to uwierz mi, wtedy nie podchodziłem do tego tak, że wow, super, właśnie robię zajebiste rzeczy w swoim życiu, nie? To, że nie umiem opanować nałogu, to na pewno się to przełoży, kurwa, na moje lepsze życie. Wtedy tego nie wiedziałem. Myślałem, że ponoszę ciągle porażkę i że jestem generalnie śmieciem, który nie umie się wziąć w garść i po prostu przepracować tematu, nie? Po prostu sobie powiedzieć nie, dość. Ale dzisiaj widzę, że przez to, że ten temat za mną się ciągnął długo, że wiele podejść do tego miałem różnymi metodami, do wielu innych tematów, to dzisiaj mogę na przykład pracować z ludźmi, bo doskonale rozumiem, jak to działa. Bo ja sobie to nie przeczytałem w książce na studiach, nie?
No tak.
I ja wiem z książeczki, jak to działa. Ja tam byłem w środku i byłem w wielu innych gównianych miejscach, nie?
No, no.
I wiem że dzięki temu, jak to dokładnie funkcjonuje. Więc z dzisiejszej perspektywy każda moja porażka na życiowej drodze była tak naprawdę realizowaniem tego celu, którego jestem dzisiaj, czyli bycia tym, kim jestem, nie?
No tak. No tak.
Więc wiesz, wszystko zależy, kto patrzy, od której strony patrzy, nie? I to jest tak samo, wiesz, nie ma momentu, w którym zrobiłeś dostatecznie dużo roboty. Jest często obserwuję to często w procesach, że jest to zajebiście frustrujący etap, kiedy zrobiłeś już mnóstwo roboty, a nie masz tej najważniejszej zmiany, którą chciałeś mieć. Ale przez to też nie zauważasz, że bardzo wiele innych rzeczy się zmieniło. Nie zauważasz ich, bo ta jedna najważniejsza nadal spędza ci sen z powiek, nie? A z doświadczenia wiem, że te najgrubsze tematy, one nigdy nie są łatwe i one nigdy nie mają, że tak powiem, wiesz, jednego poziomu, tylko ściągasz pewien poziom, masz chwilę luzu, jakiś tam progres i tematy lubią, wiesz, jakby wrócić, nie?
Mhm.
Ściągasz drugi poziom, masz dłuższy okres spokoju, więcej zrozumienia, głębszy wgląd, ale gdzieś tam zaczyna coś wracać po jakimś czasie. Ściągasz trzeci, kurwa, poziom, masz długi czas spokoju, już zaczynasz się czuć pewnie, już jest wszystko za mną i wtedy dostajesz strzała na ryj, nie?
Jeszcze raz.
Znowu wraca, bo się poczułeś za pewnie, nie?
No tak, no.
I wtedy masz znowu ściągasz piątą warstwę, nie? Tu chodzi o to, że pewne tematy po prostu się poprawiają przez długi czas i dopiero gdzieś tam po jakimś długim, długim czasie możesz powiedzieć, że naprawdę mam to na każdym poziomie przepracowane.
Mhm.
Ale w tym wszystkim, wiesz, nie chodzi o to, żeby się po prostu czegoś pozbyć, tylko chodzi o to, czego ty się uczysz po drodze, w jaki sposób zmienia się twoje myślenie, podejście do życia i tak dalej.
No tak.
Się uczysz na swój temat i jak możesz z tego skorzystać. Jak już się coś wydarzyło, to tego nie cofniesz, ale możesz zmienić konsekwencje dla siebie, dla świata, dla swoich bliskich i tak dalej, nie?
Mhm.
I moim zdaniem nie ma żadnego punktu końcowego, w którym masz wszystko rozwiązane i jest wszystko zajebiście, tylko to jest lifetime project, nie? Do końca życia będziesz się uczył bycia sobą, uczył się wyrażania siebie i uczył tego, co jest twoje, a co wcale nie leży. Chodzi o to, że w którymś momencie pojawia się taki stan, w którym masz po prostu spokój. Wywala ci jakiś lęk, wywala ci jakieś, wiesz, zachowanie, wywala ci jakieś dziwne myśli, nie ulegasz im, obserwujesz je i rozumiesz, po co to jest. Zobacz z drugiej strony. Gdybyś nie miał tego tarcia i cierpienia, gdybyś miał bólu, to byś nie miał po co zaglądać do środka i się rozwijać, nie?
No tak.
Więc wiesz, to ma jakąś funkcję i jak dla mnie to zrozumienie, jak to wszystko działa, to jest właśnie jedyny cel, który w tym wszystkim mamy. Zrozumienie, czym jestem. Innego celu nie umiem tutaj wyznaczyć, a zrozumieć, kim jestem, mogę za pomocą różnych rzeczy, które realizuję w życiu.
Aha.
Jeden jest przedsiębiorcą, tak jak ty czy ja, drugi jest, wiesz, drugi realizuje się gdzieś tam na szczeblach kariery, trzeci wyjeżdża do Indii, medytuje 20 lat, czwarty jest tancerzem.
Mhm.
Nie ma znaczenia, co robisz. To jest twoje płótno do wyrażania siebie, twoje narzędzie do rozwijania, do odkrywania i do rozumienia na głębszym poziomie, kim jesteś, jak to wszystko funkcjonuje, nie?
No.
Więc ten ból nie jest problemem, on tylko na początku jest problemem. Wiadomo, jak jesteś w życiowej dupie, nie ma siana, jesteś samotny, jest totalna dupa, to w ten sposób nie będziesz myśleć. Musisz najpierw wyjść z tych podstawowych problemów, ale to jest jedyny etap w życiu, gdzie te problemy są naprawdę problemami. Potem to jest tylko tarcie i ból, którego wykorzystujesz do kolejnego rozwoju, do skakania na kolejne etapy, ale nie dla samego faktu zdobywania większej ilości rzeczy, tylko dlatego, że są to bodźce do rozwoju. Nowe bodźce, nowe programy wychodzą, nowe zrozumienie i znowu lepiej się znasz, lepiej się czujesz, fajniejsze rzeczy realizujesz, nie?
Mhm.
Potem znowu musi przyjść jakiś okres zastoju, tarcia, może kryzysu, po to, żeby stanąć krok do tyłu i powiedzieć, okej, co tu jeszcze nie gra, czego mnie to uczy na mój temat, czego mnie to uczy na temat, wiesz, świata, co dzięki temu mogę lepiej zrozumieć, czy mieć głębszy wgląd. I dalej robisz robotę i idziesz ten, nie?
Mhm. Mhm. Powiem tak, no muszę przyznać, że fajne, bardzo fajne wnioski, głęboko poszliśmy tutaj i szczerze mówiąc to nawet tak jakbym słuchał historii swojego życia poniekąd, bo myślę, że tu wiele osób będzie się w stanie z tym zidentyfikować. Słuchaj, Pawle, bardzo Ci dziękuję serdecznie za ten czas, za te słowa. Tutaj postawimy sobie kropkę i kto wie, może jeszcze do tego tematu wrócimy. Serdeczne dzięki w takim razie.